Muszę dzisiaj odebrać dzieciaki z przedszkola. Pomyślałem, zajmując swoje miejsce w trzecim rzędzie. Sandra pracuje dłużej, więc nie mam wyjścia. Takie zalety bycia ojcem. Rozejrzałem się wokół, objąłem wzrokiem całą salę, do której mnie zaproszono. Ogromna, naprawdę olbrzymia, zdolna pomieścić chyba z 1000 osób, jak w jakiejś filharmonii. Niesamowite doznanie. Na scenie stało dwóch mężczyzn. W zasadzie mam lekką wadę wzroku, dlatego rozpoznałem ich płeć tylko po tym, że obaj mieli na sobie garnitury, a nie suknie. No i po głosach. Jeden stał przy mównicy. Zdawało mi się, że czułem na sobie jego uśmiech. Skierowano na mnie wszystkie światła. Drugi trochę z tyłu, przy jakimś małym stoliczku, również, jak przypuszczałem, uśmiechnięty. Kiedy pierwszy mężczyzna chrząknął i dwa razy stuknął palcem w mikrofon, wstałem i zacząłem bić brawo. Echo moich oklasków niosło się po sali, bo byłem jedynym przebywającym w niej człowiekiem. Ale to nic nadzwyczajnego. Siedziałem w końcu w trzecim rzędzie. Po kilku sekundach uznałem, że klaskania wystarczy, więc przestałem i z powrotem zająłem miejsce. Chyba miałem coś zrobić. Dziękuję, odezwał się mężczyzna stojący przy mównicy bardzo donośnym, ciężkim, ale wesołym głosem. Jak doskonale wiecie, zebraliśmy się tutaj, aby oficjalnie ogłosić, kto został zwycięzcą. Poczułem, że mój oddech przyspieszył, a dłonie zaczęły się pocić. Muszę wygrać, po to tutaj przyszedłem, a potem muszę odebrać dzieciaki z przedszkola. Tak, właśnie, prawie zapomniałem. Chwila. Czy przypadkiem wcześniej nie miałem się spotkać z Sandrą? Na scenę zagrzmiał znów potężny głos, gdzie wręczymy nagrodę, zapraszamy. Poczułem krople potu spływające po moim czole. Nie mogłem oderwać wzroku od mężczyzny przy mównicy, który powoli omiatał spojrzeniem całą salę. Nagle do głowy przyszło mi, że powinienem coś zrobić. Chyba coś z dzieciakami albo z Sandrą. Zapomniałem, byłem zbyt zestresowany.
Pana z trzeciego rzędu. To ja, pomyślałem, nie kryjąc wybuchu szczęścia. To ja, to ja! Rozejrzałem się wokół, by mieć pewność, że jestem jedynym panem w trzecim rzędzie. Tak, nikt inny tam nie siedział. Podniosłem się gwałtownie i słysząc dobiegające ze sceny oklaski, dumnie pomaszerowałem w stronę dwóch mężczyzn. Po pokonaniu kilku stopni znalazłem się na podwyższeniu, skąd mogłem zobaczyć całą salę. Niesamowite uczucie stać tak jako zwycięzca, obserwować puste miejsca i czuć tę ulotną, nieuchwytną satysfakcję z wygranej. Podszedłem do mężczyzny przy mównicy. Teraz zauważyłem, że miał naprawdę długą, bujną, czarną brodę. Odwrócił się w moją stronę i z uśmiechem na twarzy uścisnął mi dłoń. Gratuluję, powiedział szczerze. Naprawdę się cieszę, że właśnie pan wygrał. Nie wiedziałem, co odpowiedzieć. Taki byłem szczęśliwy. Wciąż potrząsał moją ręką, prawie przede mną ukląkł. Widziałem łzy w jego oczach. Po kilku minutach, dla mnie stanowiących najlepsze minuty życia, zwolnił uścisk i wskazał drzwi za sceną. Odwróciłem się i już miałem zamiar ruszyć w ich kierunku, kiedy nagle zdałem sobie sprawę, że o czymś zapomniałem. I w tym samym momencie ten niesamowity facet z brodą mówi: Chyba o czymś pan zapomniał. Energicznie skinąłem głową, uśmiechając się z podziękowaniem. Zauważyłem, że w moim kierunku zmierza drugi mężczyzna, stojący dotychczas przy stoliku. Wysoki, świeżo ogolony, bardzo elegancki. Podszedł i wręczył mi dyplom. Naprawdę, dyplom. Przegapiłby pan najważniejszą część ceremonii, stwierdził podniośle, trochę piskliwym głosem. Następnie chwycił mnie za przedramię i zaprowadził do mównicy, skąd oficjalnie oświadczył. Panu z trzeciego rzędu przysługuje od dziś zaszczyt określania się mianem D877. Po czym wręczył mi dyplom i znów zaczął bić brawo, zachęcając, bym wygłosił jakieś przemówienie. Nie muszę chyba wspominać, że kolana miałem jak z waty, a plamy potu pod pachami dosłownie zalewały już całą powierzchnię podkoszulka. Ja mogłem określać się mianem D877. Ja i nikt inny, nikt. Dziękuję. Wycedziłem nieśmiało, bo światła raziły mnie w oczy, a poza tym nie jestem zbyt dobrym mówcą. Kiedy jednak oddaliłem głowę od mikrofonu, musiałem sam przed sobą przyznać, że poszło mi naprawdę dobrze. Mi D877.
Proszę, teraz może pan przejść za scenę, powiedział ogolony mężczyzna, raz jeszcze ściskając mi dłoń. Jednak zanim ruszyłem, jakaś nagła myśl znów wpadła mi do głowy, bo chyba, choć nie byłem pewien, ale chyba miałem coś zrobić. Nieco oszołomiony, zapewne tłumami, sala mieściła w końcu ponad 1000 osób, które widziały mnie przemawiającego na scenie i zazdrościły, że właśnie ja jestem D-877. Przechodziłem obok mężczyzny z brodą, kiedy ten zagrodził mi drogę ręką. Spojrzałem nieśmiało w jego mądre oczy, a on oznajmił tylko krótko. Pani Sandra i dzieci już czekają. Właśnie, miałem przecież spotkać się z Sandrą i z dziećmi. Jak mogłem zapomnieć? Zaraz powiem jej, że jestem D-877, że właśnie ja zostałem D-877, ja i nikt inny. Dumny, z wypiętą piersią, zupełnie jak Bóg, zwycięzca, król. Szybko podszedłem do drzwi i przekręciłem klamkę. Moim oczom ukazał się bardzo długi korytarz, oświetlony lampami w oprawach świetlówkowych, cały pomalowany na biało. Przy ścianach, na podłużnych i wąskich ławkach siedziało mnóstwo ludzi, jeden przy drugim, wszyscy bardzo podekscytowani. Ja też byłem podekscytowany. Pan D-877. Usłyszałem nagle męski głos, choć nie zdołałem zlokalizować jego źródła. Proszony jest opuszczenie drzwi. Dopiero teraz zdałem sobie sprawę, że wciąż trzymałem klamkę. Postąpiłem zgodnie z poleceniem i ją puściłem. Ale cóż za bezczelność, kazać cokolwiek zrobić mi, D-877. Teraz, usłyszałem znów, kiedy tylko drzwi się zatrzasnęły, pan D-877 proszony jest uniżenie o zwrócenie spojrzenia w stronę sufitu. No, skoro tak ładnie poprosił, to spojrzałem. I zobaczyłem tę piękną wiadomość. Czarny napis. Kolejka do pani Sandry i dzieci. Prawie zapomniałem o spotkaniu. Pan D-877 już niedługo spotka się z panią Sandrą i dziećmi. Mówił dalej głos, a ja czułem narastającą ekscytację. W tej chwili pan D-877 proszony jest jednak o zajęcie miejsca między panami D-876 oraz D-878 siedzącymi na lewo od pana D-877.
Spojrzałem w kierunku dwóch mężczyzn, ubranych identycznie tak jak ja, w pomarańczowych podkoszulkach i spodniach i trzymających dyplomy z tymi uderzająco przeciętnymi numerami D876 i D878, którzy najwyraźniej nie przejmowali się mówiącym i tylko podnieceni raz za razem zerkali w stronę końca korytarza. Cóż mogłem zrobić? Z pewną odrazą usiadłem pomiędzy tymi plebejuszami, rozkoszując się widokiem swego pięknego dyplomu. D877, D877, coś podobnego. W pewnym momencie znów usłyszałem ten sam głos, tym razem mówiący: Pan D320 proszony jest o opuszczenie miejsca i skierowanie się do pokoju oznaczonego jako SCP-PL-011, skąd przetransportowany zostanie na spotkanie z panią Sandrą i dziećmi. Szczęściarz, pomyślałem, on już może się spotkać. Ale spokojnie, mam dużo czasu, w końcu jestem D877, już niedługo też zobaczę Sandrę i dzieci, żebyście wiedzieli, jaki jestem podekscytowany. Działanie prototypowego preparatu amnezyjnego poprawne. Potencjalnemu personelowi zaimplementowano wspomnienia związane z istnieniem pani Sandry i dzieci. Pojedyncze osobniki odznaczają się zwiększoną wrażliwością na bodźce. Preparat działa prawidłowo, jednak formuła wspomnień pozostaje niedoskonała i wciąż wymaga kalibracji. Więźniowie za dużo myślą o rzeczach nieistotnych. Zalecam wzmocnienie. Doktor. Całość potencjalnego personelu podczas przydziału zdała sobie sprawę z pustki panującej w sali. Preparat zdołał wywołać u większości znalezienie nieracjonalnego wytłumaczenia dla takiej sytuacji, ale część ją sobie uświadomiła, co poskutkowało blokadą psychiczną, przejściem w stan katatoniczny lub próbami walki z personelem. Oczekuję na zezwolenie terminacji w tym i innych podobnych przypadkach. Zezwalam, jeśli liczba świadomych nie przekracza 100 osób. Doktor. A jeśli kiedykolwiek przekroczy, zmieniacie formułę. O 5. Pojawiły się efekty uboczne dotyczące D877. Myślał, że ma wadę wzroku. Sugerowane ponowne zbadanie bądź kalibracja formuły. Jeden przypadek to jeszcze nie efekt uboczny. Odrzucam. A D877 już nie zbadamy, bo właśnie wynieśli jego truchło po konfrontacji z... I można chyba stwierdzić, że nieźle się rozerwał. Doktor.
Scenariusz Dr James H. Czytał Krystian Kieś. Zapraszam do subskrypcji mojego kanału.